Jesteś na redukcji, szukasz idealnego planu treningowego, dzięki któremu osiągniesz świetną sylwetkę i zastanawiasz się, jakie ćwiczenia będą najlepsze, aby zgubić nadmiar tkanki tłuszczowej. Zacznijmy od skrótu F B W, czyli Full Body Workout. Jest to rodzaj treningu, w którym w ciągu jednej sesji treningowej angażujesz do pracy wszystkie partie ciała. Jest to trening bardzo dobry dla osób początkujących, które chcą rozpocząć swoją przygodę z siłownią, ale nie tylko. Będziesz czerpał wiele korzyści z takiego planu, także wtedy, jeżeli jesteś osobą zapracowaną i nie masz czasu na częste wizyty na siłowni. Tego typu trening super sprawdzi się także w trakcie odchudzania. W dzisiejszym nagraniu przedstawię Ci gotowy plan treningowy F B W, rozpisany na trzy dni w tygodniu. Pokażę Ci dokładnie, jakie ćwiczenia wykonywać, ile serii i powtórzeń robić oraz na co jeszcze warto zwrócić uwagę w trakcie układania swojego planu treningowego na redukcję. Pierwsza kwestia, którą trzeba omówić, to dlaczego w ogóle powinieneś stosować się do jakiegoś planu treningowego. Musisz wiedzieć, że jest on bardzo pomocny w zachowaniu systematyczności, skupieniu się w trakcie dążenia do ustalonych celów. Co więcej, dzięki niemu możesz zaoszczędzić mnóstwo cennego czasu. Idziesz na trening, nie zastanawiasz się, jakie ćwiczenia wykonać danego dnia, tylko patrzysz na plan i od razu przechodzisz do działania. Taki plan pozwala Ci też monitorować swoje postępy i dostosowywać ćwiczenia oraz intensywność do swoich indywidualnych potrzeb i możliwości. Dobrze skonstruowany plan zawiera wszystkie potrzebne elementy, takie jak rozgrzewka, różnorodność ćwiczeń, odpoczynek i regenerację. I co najważniejsze, trzymanie się planu pomaga utrzymać motywację, po prostu przyspieszyć efekty. Pierwsze pytanie, które się pojawia, ile dni w tygodniu trenować i czy trzy dni będą wystarczające? Jak najbardziej. Pamiętaj, że nie zawsze więcej oznacza lepiej. Nasze mięśnie rosną wtedy, gdy odpoczywamy i zbyt duże obciążenie, za duża ilość treningów może doprowadzić do przetrenowania i do zniechęcenia się. Dlatego ja jestem zwolennikiem rozpoczynania od trzech treningów w tygodniu. I taki najprostszy sposób na trening, najbardziej klasyczny, to ćwiczenie w poniedziałki, środy i piątki albo wtorki, czwartki i soboty. W naszym planie będą dominowały ćwiczenia wielostawowe i polecam Ci je wdrożyć szczególnie w takim treningu F B W i pozwoli Ci to na przetrenowanie wielu partii mięśniowych naraz, poprawi Twoją sprawność i zaangażuje też do pracy mięśnie głębokie, dzięki czemu poprawisz stabilizację i postawę swojego ciała. Zanim przejdziemy do planu, musisz pamiętać o prawidłowej rozgrzewce. Powinna ona się składać z kilku minut ćwiczeń aerobowych, takich, które podniosą temperaturę Twojego ciała, rozciągania dynamicznego i aktywacji mięśni oraz wykonania kilku serii wstępnych. Więcej o rozgrzewce możesz sobie zobaczyć w moich innych nagraniach. Jeżeli to mamy za sobą, przechodzimy do naszego planu. Pierwszy dzień naszego planu i mamy tak. Klasyczny przysiad, angażuje do pracy mięśnie nóg, mięśnie czworogłowe uda, pośladki, mięśnie brzucha i pleców. Jeżeli chodzi o technikę, stań w pozycji wyprostowanej, nogi rozłóż na szerokość bioder, aktywny brzuch, ściągnięcie łopatek. Wykonujemy wdech i powoli opuszczamy się, uginając kolana i odpychając pośladki do tyłu. Cały czas mamy wyprostowane i aktywne plecy. Kolejne ćwiczenie to hip thrust. Angażuje do pracy głównie pośladki. Polega na unoszeniu bioder, opierając się o ławkę, która znajduje się pod kątem dziewięćdziesiąt stopni. Zacznij od podparcia się na ławeczce.
ugięciu nóg w kolanach oraz rozstawieniu stóp na szerokość bioder. Nie zadzieraj głowy do góry, tylko przed siebie. Napnij mięśnie pośladkowe oraz brzucha i unieś biodra. Nie wypychaj zbyt mocno, aby nie doprowadzić do przeprostu. Opuść biodra, pamiętając, aby uda, pośladki i brzuch były cały czas napięte. Następnie mamy ściąganie drążka wyciągu dolnego. Jest to świetne ćwiczenie angażujące mięśnie pleców. Wykonaj maksymalny skurcz mięśni grzbietu i zatrzymaj ruch na ułamek sekundy. Pamiętaj, aby wykonywać to ćwiczenie powoli i z wyczuciem. Teraz mamy idealne ćwiczenie na barki, czyli wyciskanie żołnierskie. Chwyć sztangę nachwytem, nieco szerzej niż szerokość barków. Stopy ustaw w lekkim rozkroku, wyprostuj plecy, napnij brzuch i pośladki. Nadgarstki powinny być przedłużeniem przedramion. Wyciskając ciężar w górę, cały czas pamiętaj o tym, aby prowadzić łokcie przodem, a przedramiona kierować w górę. Wzrok skieruj przed siebie i staraj się nie wybijać ciężaru z nóg. Kolejne ćwiczenie to pompki. Jeżeli nie potrafisz wykonać takich klasycznych, możesz zrobić pompki na kolanach. Pozycją wyjściową powinna być tutaj deska, czyli układ, w którym ciało tworzy linię prostą razem z głową, biodrami i kolanami. Łokcie powinny znajdować się blisko ciała. Pamiętaj też o tym, aby utrzymywać rotację w barkach, także aktywny brzuch i plecy. I ostatnie ćwiczenie to ćwiczenie na brzuch, czyli plank. Klękamy na podłodze, opieramy się na przedramionach, zginając ręce w łokciach pod kątem prostym. Barki znajdują się dokładnie pod łokciami. Opierając się na plecach stóp, unieś tułów. Pamiętaj o napięciu mięśni brzucha i niewyginaniu odcinka lędźwiowego. Na początku może być dla Ciebie wyzwaniem nawet dwadzieścia sekund, ale z czasem będzie Ci to przychodzić coraz łatwiej, będziesz mógł wydłużać czas. Drugi dzień naszego planu zaczynamy od martwego ciągu. Główne mięśnie zaangażowane do pracy podczas tego ćwiczenia to mięśnie ud, dwugłowych uda, czworogłowe, prostowniki grzbietu, w zasadzie prawie całe ciało. Zacznij od wykonania półprzysiadu, trzymając stopy blisko sztangi. Ramiona powinny być wyprostowane, ustawione na szerokość barków. Podczas unoszenia sztangi prowadź ją blisko ciała i zakończ ruch, utrzymując mocne napięcie brzucha oraz pośladków. Cały czas mamy napięte i aktywne plecy. Następnie mamy wyciskanie sztangi leżąc, gdzie skupiamy się na klatce piersiowej. Pamiętaj o wypięciu klatki. Ruch sztangi jest tutaj ukośny, a nie pionowy. Ważne jest także, aby mocno docisnąć stopy do ziemi i utrzymywać spięte pośladki. Kolejne ćwiczenie to ściąganie drążka górnego nachwytem. Pracują tutaj głównie mięśnie pleców. W pozycji wyjściowej trzymaj drążek trochę szerzej niż szerokość barków. Odchyl się nieznacznie do tyłu i wypnij klatkę piersiową. Wykonuj ruch poprzez ściągnięcie łopatek w dół i do siebie oraz przyciągnięcie drążka w stronę górnej części Twojej klatki piersiowej. W momencie największego napięcia zatrzymaj ruch na ułamek sekundy. Postaraj się w tym ćwiczeniu inicjować ruch z mięśni grzbietu, a nie ramion i skupić się na pracy łopatek. Następne ćwiczenie to uginanie ramion na wyciągu dolnym, gdzie angażujemy głównie biceps. Ważna jest tutaj stabilna pozycja i nie bujanie się swoim ciałem. Łokcie powinny znajdować się jak najbliżej tułowia, a gryf trzymaj podchwytem. Gięcie przedramion wykonaj w pełnym zakresie ruchu, a przy rozciągnięciu bicepsów zrób pełny wyprost w stawie łokciowym. Teraz mamy ćwiczenia na triceps, czyli prostowanie ramion na wyciągu górnym. Możesz wykorzystać tutaj linkę albo drążek wyciągu. Pamiętaj o stabilnej pozycji ciała oraz łokciach blisko tułowia. Ramiona powinny być nieruchome, a ściągając uchwyt w dół mocno napnij triceps aż do pełnego wyprostu ramion. Na koniec treningu znowu mamy ćwiczenie na brzuch, tym razem allachy. Polecam Ci je robić za pomocą linki wyciągu górnego. Stań przed wyciągiem i chwyć linkę po bokach, a następnie wykonaj skłon tułowia. Pamiętaj, aby ramiona były nieruchome, mają stanowić tylko przedłużenie linki. Najważniejsze jest tutaj czucie mięśniowe i moment pięcia brzucha. Dobierz odpowiedni ciężar, aby nie ciągnąć go rękoma i móc w stanie wykonać pełen zakres ruchu. Trzeci dzień zaczniemy od przysiadu. Technikę miałeś omówioną już wcześniej. Kolejne ćwiczenie to rumuński martwy ciąg. Tutaj pracują głównie mięśnie pośladkowe, prostowniki grzbietu. Ustaw nogi na szerokość bioder, a dłonie połóż na sztandze trochę szerzej niż szerokość kolan. Ściągnij łopatki, wypnij klatkę piersiową. Mięśnie brzucha cały czas powinny być napięte, aktywne, a głowa musi być przedłużeniem kręgosłupa. Wykonaj skłon ze sztangą, kierując biodra do tyłu. Nie uginaj za mocno kolan i pilnuj, aby wręcz sunąć sztangą po nogach. Trzecie ćwiczenie to podciąganie australijskie. I tutaj ćwiczymy plecy i ramiona. Złap sztangę pod chwytem, zacznij się od niego oddalać, schodząc w dół zejdź tak nisko, aż twoje ramiona będą wyprostowane. Następnie zacznij się podnosić, podciągając się do sztangi, starając się dotknąć nią swojej klatki piersiowej. Następnie mamy wyciskanie hantli na ławce płaskiej. Tutaj głównie pracuje klatka piersiowa, ale też ramiona. Spinamy łopatki, łokcie kierujemy pod kątem siedemdziesiąt stopni, trzymając ciężar w górze. Zadbaj o to, aby ramiona były ustawione na szerokość barków, a kciuki skierowane ku sobie. Następnie mamy pompki na poręczach, w trakcie których angażujemy triceps. Pamiętaj o ściągnięciu łopatek oraz napięciu brzucha i pośladków. Spokojnym, kontrolowanym ruchem opuszczaj swoje ciało. Dojdź do pozycji, w której łokieć jest zgięty prawie pod kątem prostym. I ostatnie ćwiczenie, ab wheel. Do jego wykonania potrzebujesz specjalnego kółka lub sztangi z założonym ciężarem. Będąc w klęku, cofnij górny brzeg miednicy i podwiń lekko kość ogonową, następnie mocno wciągnij brzuch i zacznij powoli przesuwać sztangę lub kółko do przodu. Ciało powinno się znaleźć w pozycji niemal równoległej do podłoża. Jeżeli chodzi o zalecaną ilość serii i powtórzeń, to wszystko trzeba dopasować do swoich indywidualnych potrzeb i celów, także do własnego poziomu zaawansowania. Niższe zakresy powtórzeń, na przykład pięć, zastosuj do ćwiczeń wielostawowych, a wyższe na przykład dwanaście do ćwiczeń izolowanych, czyli takich, w których skupiasz się tylko na jednej grupie mięśni, na przykład bicepsie lub klatce piersiowej. Generalnie ilość serii jednego ćwiczenia, którą Ci polecam, to trzy albo cztery. Pokazałem Ci tutaj przykładowy plan treningowy, ale jeżeli chodzi o kształtowanie sylwetki, istotna jest także właściwa dieta. Jeżeli chciałbyś takiego indywidualnego dopasowania treningu i diety pod Ciebie, to ja z moim teamem możemy Ci w tym pomóc i ułożyć dla Ciebie w stu procentach indywidualny plan treningowo-dietetyczny, który spełni wszystkie Twoje oczekiwania. Jeżeli Cię to interesuje, przyjdź sobie tutaj do opisu, zapisz się na rozmowę albo na konsultację, zobacz, jak możemy Ci pomóc. Daj mi znać też w komentarzu, jakim planem teraz trenujesz, czy to jest F B W, czy jakiś inny podział. Trzymaj się i do kolejnego nagrania.